Zakres od 2007 do 2011 roku, żeby pokazać pewne koszty, jakie zostały tutaj już zgenerowane, natomiast z bardzo dużym naciskiem na ostatni rok, kiedy odnowiona została ta ściana południowa kościoła, czyli po mojej lewej, po waszej prawej stronie. I teraz tak, jeszcze na początku, tak słowem wstępu, dopowiem, że tu z nami od początku pani profesor Rouba z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Jest to specjalista i rzeczoznawca ministerialny do spraw konserwacji malarstwa ściennego. Również pan profesor Robert Kunkel, rzeczoznawca ministerialny, szef Katedry Architektury Polskiej na Politechnice Warszawskiej. No, tak wspomniano już przeze mnie pani doktor Eliza Buszko, konserwacja malarstwa Akademia Sztuk Pięknych w Warszawie i pani magister Justyna Dzieciątkowska, która konserwuje rzeźby i detale architektoniczne po Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. To takim tytułem wstępu, natomiast proszę teraz patrzeć na prezentację, która jest na rzutniku. Mamy 10 zł. Bardzo dużo, ale to jeszcze za chwilę o tych sumach powiem. To był rok 2011, jesteśmy na początku 12, dlatego tak wstecz się cofamy troszkę, żeby pokazać zakres prac w tym kościele wykonany. W 2010 roku została dzięki dotacji również Urzędu Miasta wykonane rozwarstwienie historyczne wnętrza wraz z planszową wizualizacją oraz wersją elektroniczną, widok czterech ścian, pokazane różne warstwy, jak to wyglądało w średniowieczu, w baroku, jak można by to współcześnie zrekonstruować. To była jedna praca. Poza tym zostały wykonane